Cześć wszystkim, z tej strony Ula i witam Was w moim twórczym chaosie. Generalnie teraz jestem w trakcie tworzenia kilku dłuższych filmików, między innymi paru odcinków z malowania, które może widzicie tutaj, jak powstają, więc pomyślałam sobie, że nagram taki luźny unboxing. Od razu mówię, żadna z tych paczek nie zawiera konika, ani jednego. Ale spytałam Was na Instagramie, czy obejrzelibyście taki unboxing pośrednio związany z modelami koni i większość powiedziała, że tak. Więc jest na Was jak coś. Rzeczy, które mam w tych paczkach, to są przybory do malowania, których mi gdzieś tam zabrakło, ale też akcesoria do komputera, żeby troszeczkę rozwinąć studio, bo cały czas staram się inwestować w jakość filmów. A propos której generalnie teraz jest trochę śmiesznie, bo moja kamera padła na dobre i czeka mnie nieprzyjemny dla kieszeni wydatek w postaci kupowania nowego aparatu, ale upatrzyłam sobie już naprawdę świetny model i mam nadzieję, że uda się jak najszybciej na niego uzbierać. A gdybyście chcieli mi w tym pomóc i generalnie w rozwoju kanału, to bezwstydna reklama, zapraszam na Patronite'a. Można już od 5 zł miesięcznie wspierać to, co tutaj robię. A w zamian za to macie ekskluzywne materiały zza kulis, czy też dostęp do filmów dzień wcześniej, więc jeżeli kogoś z Was to urządza, to zapraszam. Także ja mam dzisiaj taki luźny dzień i pomyślałam, że w związku z tymi paczkami mogę Was zaprosić tutaj do mojego studio, pokazać, co tutaj robię. To może zacznijmy od rzeczy do malowania. To będzie ta paczka. Nie widać, co robię. Może tak... Czy ja tu mam jakąś rękawiczkę? Mam. Pamiętajcie, dotykamy koników tylko w rękawiczkach. Idź se. Poszedł se, dobra. Mówiłam Wam w studioturze, że tu zawsze jest chaos i to jest tak lekka wersja tego chaosu. Może jak będę otwierała w ten sposób, to widać coś, nie? Dobra. Matko Boska, jak to jest pancernie zapakowane. O! Jest mi tylko przykro, że to nie jest pudełko, które da się użyć jeszcze raz, bo to jest taki, wiecie, karton złożony wokół zamówienia. No ale dobra, nie narzekam, tylko trochę. To co my tu mamy? To jest podkład firmy Motip i jest dedykowany do samochodów. Wiem, wiem. Herezja. Ale poleciła mi go Basia z plastikowekoniki.pl, a jej prace są bardzo piękne i trwałe, więc jeżeli Basia mówi, że jest ok, to jest ok. A ja potrzebuję tylko czegoś, czegokolwiek w kolorze szarym, ponieważ ten właśnie kolor wyrównuje, po prostu wygładza kolor na modelu i pokazuje, gdzie jeszcze trzeba popracować nad preppingiem, a mam teraz kilka modeli, które tego wymagają, więc no cóż, przetestujemy tego Bad Boya i zobaczymy, jak działa. Jest też coś, co mam też tutaj już otwarte. O. <laughs> Mój ulubiony lakier przezroczysty matowy Troton, którego chyba już od roku używam do modeli, do zabezpieczania zamiast werniksu ze sklepu plastycznego. Z tego prostego powodu, że zawiódł mnie przez cały ten czas tylko raz i to nawet nie była wina produktu, tylko mojego złego aplikowania go i jest przede wszystkim tani, bo kosztuje 12 zł za puszkę, w przeciwieństwie do werniksów, które kosztują 3-4 razy więcej.
Za taką samą ilość. Tutaj jest moja zmiana zdania na temat tego, że niekoniecznie muszą to być produkty dedykowane do modelarstwa, czy tam jakieś plastyczne. Czasami jak znajdzie się coś, co działa, to działa i tyle. O! I to, co mnie też bardzo cieszy, to są gąbeczki ścierne. Materiały ścierne, papier ścierny, gąbeczki, bloczki. To jest podstawa, jeżeli chodzi o prepping i pracę z modelami. A ostatnio spędzając trochę czasu z Jaśminą, z Joni i całą moją ekipą, z którą powstał m.in. ostatni odcinek z malowania suncatcherów. Polecam. Okazało się, że dziewczyny używają głównie takich gąbeczek. Już to pokażę może z bliska. Siema. Ziemniak close-up. Chyba widać. Tak, to jest po prostu papier ścierny. Tutaj jest z tyłu napisana gradacja, jak zawsze, tylko właśnie, to jest gąbeczka. I to jest super wygodne, bo jeździsz po tym po modelu i to się fajnie wpasowuje i jest wygodnie w palce. Więc polecanko, ja już chyba nie wrócę do standardowych papierów ściernych, jak przerzucam się na gąbeczki. Może bym się trochę odzoomowała, ty. Dobra, otwierajmy dalej. To rzecz, która jest w tej paczce. Przyznaję bez bicia, powinna być zakupiona już dawno temu. Nienawidzę stretcha. Otwieramy to. Czy moja kamera przestała nagrywać po kilku minutach, nie informując mnie o tym w żaden sposób? I opakowałam absolutnie wszystko, nie nagrywając tego i gadając do kamery, która nie nagrywa. Dobra, to może Wam po prostu pokażę, co jeszcze tutaj mam. No to w tej tajemniczej paczce była rzecz, która powinna trafić do mnie już dawno. To znaczy półmaska lakiernicza, która ochroni moje biedne płucka przed tymi wszystkimi właśnie paskudnymi aerozolami, pyłami i tak dalej, innymi niebezpiecznymi rzeczami, które ciągną się jak widmo za hobby przerabiania plastikowych koników. O, tak właśnie wyglądam i tak właśnie brzmię. Nie mam pojęcia, czy mnie w ogóle rozumiecie. W masce, ale oczywiście sama maska nic nie daje, poza tym, że wygląda bardzo cool, gdyż do maski są oczywiście niezbędne filtry. Jest pochłaniacz, który chroni przed szkodliwymi oparami i gazami, więc pewnie będę go używać właśnie głównie używając różnych lakierów i tak dalej. Oraz jeszcze jednej substancji, którą zamówiłam i jest mi potrzebna do pewnego projektu, o którym nie za bardzo mówiłam na kanale, ale instagramowe ziomki dobrze wiedzą, o czym mówię. Jest też filtr, który będzie chronił mnie przed pyłami, na przykład kiedy używam mojej szlifierki modelarskiej i tam się ulatnia zarówno dym od topienia się plastiku, jak i po prostu fruwają wszędzie opiłki tego tworzywa. Ten wspaniały zestaw będzie chronił moje płucka i powinnam go kupić już dawno. Z rzeczy do kompa update'uję też troszeczkę tą część mojego studio, którą rzadziej widać na YouTubie, to znaczy wszelką elektronikę, stację do montowania filmów i tak dalej. Przede wszystkim To małe cacko, czyli hub USB. Najprostsza rzecz na świecie. Z jednego wejścia robi 4. Ta akurat wersja, bo są też większe i mniejsze i tak dalej. Bo o ile kocham mojego laptopa i jest totalną bestią, która super szybko wypluwa duże filmy, tak, ma tylko dwa wejścia USB, więc ja sobie wepnę myszkę i mikrofon i już nie mam, a potrzebuję, nie wiem, jeszcze dysk zewnętrzny, klawiaturę, cokolwiek. I a propos klawiatury, też takową zdobyłam. Wow, niesamowite, nigdy nie widzieliście klawiatury, szok. I ostatnia rzecz, co chyba najbardziej ułatwi życie mojemu laptopowi, podkładka chłodząca z potężnym wiatrakiem, bo mój komputer czasami jak właśnie eksportuje dla Was filmy, to brzmi, jakby miał zaraz odfrunąć, tak mu te wiatraki chodzą. Myślę, że zasługuje na jak najlepsze warunki, bo jest naprawdę cudowny. I myślę, że właśnie niedługo nagram jakiś equipment tour, czyli ta część mojego studio, której nie za bardzo pokazałam Wam w studio tourze. I cóż, mogę Wam też pokazać mniej więcej, nad czym sobie tutaj teraz pracuję. To się aktualnie dzieje w studio. Tutaj jest przerabiany właśnie Edwin, autorstwa Jaśminy Raczkiewicz. I to będzie koń, który rozpocznie zapowiadaną kiedyś serię przy okazji odcinka z modelami Kolekta. I więcej Wam nie powiem. Tutaj jest konik Stablemates malowany dla Grzaby. Pozdrawiam Grzabę. Jego odcinek prawdopodobnie wyjdzie najszybciej, bo jest na najbardziej zaawansowanym etapie malowania. A tutaj jest sekretariat. To jest już drugie podejście do malowania go. Na samym końcu pracy custom mi się zaczął kleić, dosłownie miał już oczy i po prostu w paru miejscach tu przy łopatkach i tam przy zadku zaczął się lepić. I to była prawdopodobnie wina mojego zbyt hojnego kładzenia właśnie tego lakieru. Jego odcinek wyszedłby pewnie z miesiąc temu, jak nie lepiej, no ale właśnie były komplikacje. To są customy, które są obecnie podczas pracy. Oczywiście też inne filmy dzieją się za kulisami, cały czas jest pisany scenariusz serialu. Tak właśnie wygląda moje studio podczas typowego dnia pracy. <laughs> To by było na tyle. Dzięki za dołączenie do mnie w tym bardzo luźnym filmiku z odpakowywania w sumie to przyborów i akcesoriów, bardziej niż jakichkolwiek modeli. No i mieliście też małe zerknięcie za kulisy, co tutaj się szykuje. Ja wracam do pracy nad modelami i nad montażem, a Wam życzę miłego dnia, czy też wieczoru, pysznej herbatki, bądźcie zdrowi i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!